Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie w końcu spojrzymy sobie na naszego nowego darmowego czempiona, nową legendę, którą odebrali, odbieramy za siedem dni logowania. E, Ja ją odebrałem w trakcie obecnego C V C, wymaksowałem, wrzuciłem książki, zbudowałem i dzisiaj sobie ją przetestujemy. Oczywiście mówię tutaj o Alicji. Więc spójrzmy sobie na nią. Tak, Alicja się prezentuje. Jest to legenda typu Attack, Secret Order, Affinity to Magic. No i dla mnie wygląda jak takie połączenie Harley Quinn z Wednesday. Na plecach mamy białego królika. Tak się ta pani prezentuje. I ona jest nukerem, ale nukerem, który ma też troszkę użyteczności, w sensie ma też trochę kontroli e, przeciwników, więc może najpierw spójrzmy na skille. Na A jeden atakuje jednego przeciwnika dwa razy i zaatakuje trzeci raz, jeżeli przeciwnik ma jakiś skill na cooldownie. Dodatkowo sto procent szans na y, obniżenie czasu trwania losowego buffu na przeciwniku o jedną turę. A dwa, tutaj mamy atak A O E, to jest tak, jedyny jej atak A O E. Tutaj mamy poza atakowaniem sto procent szans na zwiększenie cooldownu wszystkich skillów o dwie tury. Dodatkowo sto procent szans na to, że zwiększy, obniży turn meter o piętnaście procent. E, a jeżeli przynajmniej jeden skill jest na jakimś cooldownie, e, nie, na, na najwyższym cooldownie, to wtedy o trzydzieści procent zwię-, e, zwiększa ten turn meter. Trzy tury cooldownu, e, po wyksiążkowaniu. Na A trzy atakuje jednego przeciwnika, ignoruje dwadzieścia procent defensu. Jeżeli początkowy, e, cel zostanie zabity, to, e, atakuje również czempiona z najniższym H P i tam też będzie ignorować dwadzieścia procent defensu. Tutaj ponownie trzy tury cooldownu. No i pasyw. Mamy efekt pasywny, e, kiedy ona jest zaatakow-, e, kiedy ona atakuje, zadaje trzy procent więcej obrażeń, e, celom, których mm, za każdy, za każdą turę cooldownu, e, jaki jest na skillach. Czyli jeżeli skill na przykład A dwa ma jeszcze dwie tury do tego, żeby, e, do cooldownu, do tego, żeby być aktywny, no to wtedy przez dwa mnożymy, e, te trzy procent.
I, każdy, i ten bonus jest liczony indywidualnie dla każdego przeciwnika. I mamy efekt aktywny, który ma też trzy tury cooldownu. Mm, resetuje cooldown jednego z jej skillów, jeżeli kogoś zabije, więc jak kogoś zabije, to jest szansa na to, że yy, znaczy na pewno zresetuje wtedy jakiś skill swój. Yy, I mamy aurę, zwiększa atak we wszystkich miejscach o trzydzieści procent. Yy, zdobędziemy dla niej również blessing, yy, maksymalnie pięciogwiazdkowy. Ja póki co jeszcze żadnego blessingu nie mam, ale co ja bym wybrał yy, w sytuacji, w której używałbym jej jako nukera na arenie, to prawdopodobnie to poszedł pewnie bym w Soul Reap na tym pięciogwiazdkowym. Tak, wtedy przy czternastu procentach włącza się Soul Reap. Myślę, że wcześniej szedłbym w Heaven Cast, zwłaszcza jeżeli mamy w teamie, w teamie mamy bufferów, którzy by ją zbuffowali. Jeżeli używalibyście jej na P V E, zwłaszcza jeżeli macie, to jest jeden z waszych niewielu, albo może nawet jedyny champion, który ma tak dobry blessing, no to wtedy Brimstone obowiązkowo, zwłaszcza że będziemy i tak ją budować z accuracy, no to wtedy, no to wtedy ten blessing będzie dla niej bardzo, bardzo dobry. Oczywiście możecie ją zbudować już typowo jak nukera i zignorować to, że zwiększa cooldowny, zwiększa turn meter i wtedy pójść tylko wyłącznie w obrażenia, no ale będzie wtedy poza atakami, nic już nie będzie, nie będzie robić. Od razu Wam pokażę masterki, które dla niej wybrałem. Tak one wyglądają, także offense do Helm Smashera, żeby zadawała więcej obrażeń, i support tutaj te masterki, które dają accuracy, Lore of Steel, który daje więcej statów z, bon-, z setów, które dają bonus do statów, no i Spirit Haste. Jeżeli ktoś jest martwy, no to ona będzie się szybciej ruszać, więc takie masterki ja jej wybrałem. A teraz pokażę Wam, jak ją zbudowałem. Zbudowałem ją jako taką hybrydę, czyli główny nacisk na obrażenia, ale dostała też troszkę y, accuracy. Jak widzicie, staty to tutaj jest bardzo dużo, ale głównie chodziło o to, żeby dać jej set, który będzie ignorował defense, czyli Lethal, czyli Savage, e, Cruel, e, Merciless, tak, to są te sety, głównie te sety, które bym jej dał. W związku z tym mamy tutaj Lethal, dwadzieścia pięć procent ignorowania defensu, plus jeszcze bonus dziesięć procent do crit rate. Jeden gdzieś element Stone Skinu się trafił, który daje jej trochę więcej H P.
Tutaj mamy jeden Merciless, mm, który troszkę więcej ataku, no i Pinpoint, tutaj biżuteria, e, plus dwadzieścia procent do, dwadzieścia punktów do accuracy, plus dziesięć procent do speedu, więc tak jest e, zbudowana. Na początek może pokażę Wam, to sobie od razu sprzedam, bo potem o tym zapomnę. Mm. Nie. Out. Więc tak wygląda jej odsłon mi tutaj jej broń. E, hełm, shield, rękawice. No oczywiście fajnie by było mieć rękawice sześciogwiazdkowe, e, ale też nie chciałem dawać jej jakichś totalnie gigantycznych statów. I tak jest dobrze zbudowana, ale nie jakoś tak gigantycznie. E, chest atak, buty speed. No tutaj fajnie by było więcej speedu mieć niż H P procentowy. Tutaj mamy atak ze statami, z atakiem procentowym na dole, crit damage i tutaj accuracy. No tutaj też ten resistance słabo wszedł, ale nie mamy już jak tego rerollować, więc accuracy ze speedem, atakiem na dole. No i całkowicie wyszło to w następujący sposób. Niecałe czterdzieści trzy tysiące H P, niecałe sześć tysięcy ataku. Jest dosyć szybka, dwieście czterdzieści dziewięć. Oczywiście sto procent crit rate, chcemy, żeby za każdym razem uderzała krytycznie. Sporo crit damage, no i trzysta siedem, e, accuracy. Więc na arenie na przykład, e, nukerom przeciwnika, debufferom przeciwnika będzie wrzucać skille na cooldown. Jeżeli będzie przeciwnik, który jest zbudowany pod resistance, no to wtedy no, nie zadziała, ale całej reszcie, czyli tak naprawdę większości te trzysta punktów powinno, e, powinno wystarczyć. Więc tak wygląda moja Alicja, a teraz już przejdźmy do testów. A może nie. Zanim przejdziemy do testów, zajrzyjmy sobie na stronę Hellhadesa i zobaczmy sobie, no bo to jest nuker, zobaczmy sobie, jak ona wygląda na tle innych, e, na tle innych, e, tutaj nukerów. Więc jestem na stronie Hellhadesa. E, tutaj mamy Alicję. Możecie sobie zobaczyć, jak team Hellhadesa ją ocenia w poszczególnych, e, obszarach. Także widzimy, po cztery gwiazdki dostała w dungeonach normal, e, Sun Devilu szczególnie, no bo ona tam jest nukerem generalnie, więc będzie pomagać w przechodzeniu fal, tam to jest jej główne miejsce, potem na bossie oczywiście troszkę obrażeń dołoży, ale poza tym no niewiele, niewiele, e, tutaj daje. Aczkolwiek nie, nie dali jej tutaj za Doom Tower, podejrzewam, że dostałaby cztery, przynajmniej ja bym jej dał tak samo cztery gwiazdki jak w innych miejscach. Eternal Dragon tutaj ma mm, troszkę więcej, dostała pół gwiazdki, no i cztery i pół gwiazdki na arenie.
E, na dole mamy jej skille i możemy sobie tutaj w ratingach zobaczyć sobie, jak wygl-, tutaj jest jej mnożnik, a tutaj zobaczyć sobie możemy, jak to wygląda w różnych obszarach na tle innych czempionów. Więc jej A jeden jest oceniany jako godlike, czyli to jest top piętnaście, piętnaście procent najlepszych uderzeń przy założeniu, że uderzy trzy razy. I widzimy na klan bardzo podobnie. Około dwieście pięćdziesiątego do dwieście osiemdziesiątego miejsca, e, jeśli chodzi o uderzenia A jeden. Na clan bossie, na arenie mamy na hydrze, early mid game, godlike wtedy jest, late game, end game, tam też jest, y, w godlike, y, taka ocena. No jej A O E atak jest oceniany jako silny, czyli nie jest w tych top piętnastu najsilniejszych, czyli do chyba do pięćdziesięciu procent. Od osiemdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu w takiej, w takim przedziale to, e, e, to się klasyfikuje, więc widzimy, no tutaj mamy już pięćset dwudziesty najsilniejszy atak w Clan Bossie, czterysta siedemdziesiąt dwa na arenie. Hydra słabiutko, no bo wiemy, że Hydra ogranicza obrażenia z ataków A O E, także tysiąc trzysta i tutaj jest średni atak, no i potem silny również w early, mid i late game. No i na koniec mamy A trzy, to pojedyncze, tutaj również godlike. No i tutaj sto osiemdziesiąty drugi na Clan Bossie, sto trzydziesty drugi najmocniejsze uderzenie na arenie. E, no i widzimy bardzo podobnie koło sto pięćdziesiątego miejsca w innych miejscach. Także tak klasyfikuje się ona na tle innych czempionów. Więc jeżeli chcecie jeszcze zobaczyć na przykład masterki, jakie inne różne propozycje masterek, to tutaj też to znajdziecie. Propozycje, e, propozycje, e, i blessingów. Tutaj też mamy jeden do czterech. Co ciekawe, ok, jeden cztery to jest P V E, to jest P V E, Brimstone, a sugerują już na wyższych poziomach Crushing Rend pięć sześć gwiazdek. Na Fire Knight Phantom Touch, no bo wtedy więcej uderzeń, więc macie tutaj to nieco, nieco rozwinięte. E, ale to też trzeba na to patrzeć inaczej, bo jeżeli to jest jedyny czempion, który w waszym teamie może wrzucać Brimstone, no to nie dawałbym Crushing Rend, trzymałbym się Brimstone'a na arenie. Ok, je, przy pięciogwiazdkowym pięć sześć gwiazdek, tak jak ja wspominałem, mamy Soul Rip, Temporal Chains, jeżeli macie jeden cztery. No i na dole macie tutaj rekomendacje pod P V E, jakie staty ona potrzebuje, jakie sety możecie założyć i pod P V P tutaj są, e, staty, a tutaj sety Lethal, Savage, Merciless, Perception, Stone Skin, więc takie tutaj sety są proponowane. Dobra, więc wiemy już, co też HellHades, jego ekipa proponują, a teraz przejdźmy do testów.
Zacznijmy od areny. Klasyczny speed team na arenę. Także mamy speed leada, mamy kogoś do kontroli przeciwnika, debuffera, no i na koniec Alicja, która jest nukerem, ale jeszcze dodatkowo będzie dawała nam bonus w postaci obniżenia ich turn meter, wrzucenia skillów na cooldown. Aczkolwiek na pierwszy rzut wybrałem taki team, który na pewno może mieć wysokie resistance. Mithrala i Ultimate Death Knight. Możliwe też, że na przykład właśnie tutaj, chociaż nie, patrząc teraz na, e, na Team Power, bo Resistance bardzo mocno pompuje e, Team Power, więc no ale Mithrala powinna mieć mimo wszystko, bo ona, jej accuracy działa też jak Resistance. No więc zobaczmy. To jest też team, który powinien być dosyć mocny, jeśli chodzi o wytrzymałość. Przetestujemy sobie jej uderzenia. Oczywiście jestem szybszy, bo to jest, nie jest team Speed Team. Postaram się ich zablokować. Ok, no na Mithrale obniżyłem jej turn meter, nie obniżyłem, e, nie wrzuciłem stun. Debuffy weszły na wszystkich. I przetestujmy sobie na początek jej A trzy. Jeżeli kogoś zabiję... A nie, no mają, nie, dobra. Jest ulti-, myślałem, że zaatakuje Wukonga, ale przecież jest Ultimate Death Knight, więc i tak zaatakuje jego, a dodatkowo zła Affinity, więc szanse, że dużo rzeczy może pójść nie tak. O, tak to określę. Więc zacznijmy, sprawdźmy jej atak A O E. A O E plus cooldown dwie tury plus obniżenie turn meter. No i zobaczmy. Okej, dwóch zabiła, były dwa weak hity, ale Mithrale zabiła. Nie zwróciłem uwagi na to, jak dużo, jak dużo obrażenia były. Nie zr-, były weak hity, więc też nie wrzuciła jej skillów na cooldown. E, to też jest problem. Okej, ten pan wrócił. Postarajmy się mu obniżyć troszkę turn meter. Okej, zabiła kogoś, więc zresetowała sobie skill i do, znowu ma dostępny, e, atak A O E. To może być bardzo przydatne u niej. Jeżeli zabijemy kogoś delikatnego, ruszy się jeszcze raz. Mamy znowu dostępny ten ruch, jeżeli użyliśmy go jako pierwszego. Więc może to spowolnię, może teraz wyłapię, jakie obrażenia zadała. sto pięć, sto dwadzieścia dziewięć tysięcy. Tutaj tego zabiła, tutaj nie zwróciłem uwagi, czy był weak hit, czy nie. Aczkolwiek chyba nie, bo porządnie dosyć uderzyła. Ok, udało się znowu go skontrolować.
Przyspieszmy się, wraca. Tak, teraz wrócił. Obniżę mu turn-, turn meter i spróbujmy teraz wykorzystać jej A trzy. Nie ma Ultimate Death Knighta, zaatakuje jego i zobaczymy. No, nie ma wyboru, pójdzie w Pysiona drugi atak. sto dwadzieścia, sto sześćdziesiąt sześć tysięcy. Ma Swift Parry. To go uratowało, no bo oczywiście byłby zabity już. No ale, no, jak ten Wukong mnie zaraz nie zabije, to pow-, no okej, nie, nie zabije. Więc sobie poradzimy. I tak, Alicja. No i znowu mamy, al-, zresetowaliśmy, nie, nie zresetowaliśmy, bo to ma efekt aktywny, także wróciliśmy, chociaż, no nic. sto osiemnaście tysięcy. No i team pokonany. Zobaczmy tutaj. Ok, przyspieszam się. Troszkę kontroli. Wszystkim cooldown, yy, cooldown. Yy, turn meter obniżyłem. Trunda jest chroniona przez Nekretha. Nie chcę jej owcować. Chcę zobaczyć, jak sobie Alicja tutaj poradzi. Teraz możemy zacząć od A trzy. Kto tutaj będzie najdelikatniejszy? Pewnie Trunda, aczkolwiek ona ma ba-, wysoki bazowy, e, bazowy defense. Tylko teraz jak ja ją uderzę, to, e, może mi tutaj Nekret swoim pasywem przeszkodzić, więc zaatakujemy, zaatakujemy arbiterkę. sto czterdzieści tysięcy, drugi <laughs> najniższy H P miał Nekret. Także bardzo przyjemnie. Obu zabiła. Oczywiście używając tego nie wrzuciłem skillów na cooldown. Więc Trunda jakby się ruszyła, no to ma okazję mnie ciągle tutaj zabić. I okej, teraz atak A O E. Oczywiście pasyw zadziałał i mam znowu, no spróbujmy jeszcze raz. Pyk, pyk. Prawie dwieście tysięcy na, a, na, mm, na Lidii. Tutaj oczywiście, e, nie mogłem korzystać z tej ak-, pasywnej części jej pasywu, ponieważ ich skille nie były na cooldownie, bo ruszałem się jako pierwszy. Mm. Zobaczmy tutaj. Znowu jestem szybszy, więc nie skorzystam.
Ale zaraz, zaraz, zaraz coś sobie sprawdzę. Bo można ją połączyć z kimś, kto przecież wrzuci skille na cooldown wcześniej. Jeżeli macie Warlorda, ja akurat na tym koncie Warlorda nie mam, mam go na drugim koncie. No okej. Wszyscy martwi. Bardzo mocne uderzenie też na Tarasa. On oczywiście redukuje obrażenia przychodzące. Więc przeżył. Ja go troszkę spowolnijmy. I znowu mamy atak A O E dostępny. Pyk. I kolejny team. Kolejny team martwy. Na szybko sobie coś wrzuciłem na Bashera i zobaczmy, jak teraz, o ile mocniej to będzie wyglądać, jeżeli wrzucimy ich skille na cooldown, zanim ona zaatakuje, żeby skorzystać z tego jej pasywu. Yy, tutaj tak, atakuje wszystkich, wydłuża cool, wrzuca na dwuturowy cooldown. I teraz zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądać w tym momencie. Mamy tutaj mocnych zawodników jak, jak Sifi. No, Sifi przeżyła. Sifi przeżyła. Tam nie zauważyłem, ile dokładnie, bo tych informacji leciało mnóstwo. Ale też ma wysoki chyba resistance. Zaraz wrócimy. Okej, zginęła. Trzy razy uderzyła po, po osiem tysięcy, no ale miała decrease attack. Okej, o, przeżyła, udało jej się przeżyć. Basher nie ma żadnej przeżywalności, więc padł. Dobra, i jeszcze raz. No nie było to najmocniejsze uderzenie, tak patrzyłem na Harimę. Na Harimę nie było weak hitu, o ile ach, dobrze widziałem. No ale Harima też tutaj nie obrywa, ma, zmniejsza ignorowanie defensu. Dobra, myślę, że to tyle, jeśli chodzi o arenę. Spójrzmy sobie, jak ona się będzie spisywać jako nuker w dungeonach. Zebrałem tutaj team, to jest poziom dwudziesty czwarty na normal, dwudziesty piąty była tam, byłoby tam negatywna affinity dla niej, więc szedłem piętro niżej. No i zobaczmy, jak jej będzie szło przechodzenie tych fal. Mamy tak, decrease defense. O, nie wziąłem nikogo z decrease, z increase attack dla niej. Zobaczymy, jak sobie tutaj radzi. No szczerze powiem, bez rewelacji na tym poziomie. Ok, teraz kogoś zabiła.
Okej, znowu atak A O E i widzimy, no. Widzieliście, jak jest zbudowana i na tym poziomie, y, przeżyli wszyscy dwa ataki A O E z jej strony. Można by tutaj dołożyć jeszcze um, Weaken do Decrease Defense, byłoby, byłoby mocniej. Gdyby miała Increase Attack, też byłoby troszkę lepiej, no ale generalnie nie zawsze można mieć wszystko. Więc... No i znowu atak. No nie jestem tutaj zachwycony tymi obrażeniami, szczerze powiem. Na tym, na tym poziomie, tak? Oczywiście przed poziomem dwudziestym, jeżeli z nią gracie, no to tam mm, te mobki mają zdecydowanie mniejsze e, staty defensywne, więc też pójdzie wam łatwiej. Od poziomu dwudziestego pierwszego to lawinowo idzie w górę. E, więc na, w hardzie tym bardziej bym jej nie używał. No widzimy, no, no są ta ekipa jest dosyć przyzwoicie zbudowana, ona zajęło półtorej minuty dojście do bossa na tym, e, na tym smoku. No ale tu jej rola na wszystkich dungeonach będzie polegać na tym samym. Będziemy, będzie nukerem, który będzie nam przechodził mobków, e, przechodził te fale, żeby e, szybciej dojść do bossa. Oczywiście na pająku no, możemy jej używać do niszczenia, niszczenia pajączków. Na samym bossie też poza obrażeniami nic nam więcej nie będzie dawać. No bo bossom nie można wrzucać skillów na cooldown. E, nie można im obniżać tur, znaczy no, części można obniżać turn meter, powiedzmy jakiejś połowie bossów, więc to ewentualnie mo mogłaby tam dołożyć. Więc to już jest typowym, typowym nukerem. No i powoli przed trzy, mniej niż trzy minuty to wszystko potrwa. Dark Kale, aktywując H P Burn, dobił tego bossa. dwa czterdzieści, dwa i pół miliona obrażeń zadała. Farakin milion dziewięćset. <laughs> Ciekawe, że aż tak dużo Farakin tutaj wycisnął. Mogę tutaj przejść? O nie, przenosi mnie do statów. Wiem, że jest szybki, ale no, musi być całkiem przyzwoicie zbudowany. No więc tak wygląda test Alicji. Nie będziemy, nie będę już wam pokazywał innych dungeonów, bo tam będzie dokładnie to samo robić, co tutaj na pająku. Więc jest to przyzwoity nuker.
E, głównie bym jej używał na arenie. Jeżeli jesteście na wcześniejszym etapie gry, no to tutaj w dużej mierze dzięki e, Brimstone'owi, dzięki temu blessingowi, który ona dostanie, pewnie będzie w wielu waszych teamach, no bo to rzeczywista jest wartość na, e, już na bossach. Dajcie znać, co o niej myślicie, czy na waszym koncie będzie w Volcie, będzie, nie wiem, używana Sintranos, e, mm, Faction Wars, ale nigdzie więcej, czy rzeczywiście będziecie jej używać. Ja na moim koncie, no, nie trafi do moich teamów, to na pewno, ale na koncie free to play, no tam będzie na pewno gwiazdą. Dobra, to był mój test Alicji. Mówi do Was Samael. Cześć.